Cześć, witajcie wszyscy w pierwszym odcinku z gry The Forest. Kurna, mam już tu wybudowane wiele rzeczy, ponieważ było dużo live'ów z The Forest. Kto był, ten był, kto nie był, ten niech może żałuje, nie wiem. Postanowiłem, że zajmiemy się budową... Gdzie to jest teraz? To znaleźć. Stick holder, log holder. No to można w sumie zbudować, bo wiem, że to nawet pomaga. Rotate. Jakby to dać? Gdzieś tak tutaj coś takiego na przykład. Damy tu jedno. Super, mam jeden patyk. Ekstra. Zbudujemy jeszcze jedno, damy gdzieś tutaj, dobra. Ole mi tu łazi tych jaszczurek i wszystkiego, ja pierniczę, dobra. Nie wiem, ile to tak naprawdę trzyma tych loksów, ale mam nadzieję, że w miarę, żeby to jakoś, wiecie, czasami się przydaje, tak? A człowiekowi się nie chce po prostu zrywać za każdym razem drzewa. Zbudujmy, znaczy zbudujmy, kuźwa. Postawmy sobie jeszcze defensive wall, basic wall, oczywiście defensive wall niech będzie. Tylko jakby go teraz postawić? Tak, tu jest domek, tu jest ściana, więc tutaj jest niepotrzebne to, a jeżeli bym to tutaj postawił, coś takiego, czyli powiedzmy, że tutaj będzie ściana, tutaj na razie nie będzie, trzeba to jakoś właśnie wszystko mniej więcej zaplanować, żeby to jakoś miało ręce i nogi i dupę i w ogóle i wszystko. Ciemno dosyć jest, można by było się przekimać. Znaczy przekimać, to chyba nie, nam jakby nie przesuwa czasu, to nie jest Minecraft ljay. No dobra, czasami się mylę, ale spróbujmy mimo wszystko, może się uda. Are you fucking kidding me? To jakaś nowa babka jest. Jeszcze burza. Sweet. Ale wait, oni tu stoją. The fuck, gdzie oni poszli? Ten stoi tu. Gdzie oni mi tam łażą? What the fuck? Wypindelać mi stąd. Boję się. Okej. No bez jaj. Biję ich przez ścianę, ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Fucking hell! What the fuck? A zapowiadało się tak spokojnie, taka standardowa rozgrywka, ale nie! To jest The Forest, tutaj jest... To jest miazga, krew, łzy i w ogóle. No, what the fuck, ile ich? To przecież tego jest od cholery. Are you fucking kidding me? Jakby robi się dzień, ale... No zamknąć ryje! Tu mi wybudowali coś tam i coś wybudowali. God damn it, teraz będą łazić tutaj do mnie. Nie wiem, z wersji na wersję, po prostu z aktualizacji na aktualizację jest coraz gorzej. Coraz gorzej. Dobra. Idź! Dobra, zjedliśmy, energia, wszystko jest. Weźmy sobie pyk, naszą broń. Obczajmy tutaj coś, ten tego, nic tutaj nie ma, nic. Tak łazili, potem gdzieś poszli. I w końcu nie wiem jak to. Nie ma ich, kurna. Wybudowali tylko jakieś pierdoły i teraz ja będę się musiał z tym męczyć, a niestety nie można tego rozwalić. To jest w sumie głupie, powinna być jakaś możliwość jakkolwiek tego rozpieprzyć. Aha, bo tam jest jakieś drzewo. Wow, czterech ich idzie. What the fuck? Ja się tak nie bawię, nie ma mowy nawet. Ja się boję, że oni zaraz zaczną do mnie biec. Nie, ja nie chcę. Fuck no. Nie bawię się tak. Oh shit. A może mnie zobaczą, bo jestem za budynkiem, tak? Więc jestem schowany, logicznie rzecz biorąc. Gdzie oni są? Tam są. Wypierdzielać. Dobra, pozbieramy od razu patyki, bo to tam się też teraz przyda. W sumie to nam się bardziej nawet przyda niż te samo drewno. Dobra. Patyki. Szukamy patyków. Nie, z tego będą patyki. Ale dobra, niech będą patyki. Rąbaj to. Może poprawili coś odnośnie, nie wiem, rąbania drewna. Nie wiem. Klikuj, że. Klikuj, że to. Pięknie. Au, za głośne te słuchawki. Oh, god damn it. Aha, moje uszy. To było strasznie, ale to strasznie głośne. Dobra. Buduj, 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 buduj. Jeszcze 8 na 16. Muszę trochę takie, wiecie, takie jakby przyćmienie robię. Wiesz, jak się raz tak człowiek zepnie tak i wtedy tak nie czuć aż, znaczy nie słychać wszystkiego po prostu.
Jaszczurka na drzewie. <laughs> Okej. A, teraz jest takie coś, że nie wyrzuca nam tych przedmiotów, tylko po prostu nie możemy ich zbierać. Ciekawe, fajne nawet. Tylko żeby coś wyskoczyło, chociaż może wyskoczyło, pewnie nie przeczytałem w życie, ale żeby wyskoczyło coś w stylu, wiesz, nie możesz wziąć więcej, kurna. Jeden patyk. Jeden cholerny patyk. Dawaj mi patyk. Dwa patyki. Tu były gdzieś patyki, nie? Tu są. Rozpierdzieliłem se... Serio nie mogę więcej? Nie, to były jakieś błędy były chyba. No, nie, dalej jest tak, że nam wyrzuca. No dobra, sorry, to jakiś mój dziwny ten był. Tak przez chwilę mi się wydawało, że tak jest, a jednak nie. Ty będzie patyk. Ja chcę siekierkę. Zmienia na jakieś te... Wiatr. Słychać wiatr. Okej. Czyli teraz już nie mogę więcej. A nie, can take coś tam. Dobrze, nie przeczytałem w sumie tego. <laughs> Dobra. Tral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 a. Oh shit. Bierz to. Bez kitu, nie mówcie mi, że oni mnie nie zauważyli, sobie po prostu przechodzą tutaj. Ała! Bodaj, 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 bodaj. Miałem aż tyle patyków? Fucking hell. Dobra, teraz tak, no nie mam tutaj tych logsów. Nie to, kurna, inventory. Jeszcze mam tyle patyków, fucking hell, ile ja tych patyków pozbierałem, masakra. Dobra. O, co, jakiś trupek się tu leży? Bidulek, no. No bidulek, no, no, no co, no. No nie mówcie, że nie mogę go a god damn it, i będzie mi tu leżał, no. To zbieramy teraz drewno, ta? Z tego będzie drewno, będzie drewno. Dobra, rąbaj to drewno. Zobaczymy, jak to szybko pójdzie. Dobra, rąbaj, jesteś silny, kurna, drwal. Napiję się wody. Ale jej bo nie mam. God damn it. A sucho mi w mordzie, no. Od tego gadania. Okej. Ała, jakie to jest głośne. Fuck, nawet jak mi byłem wyciągnięte, to było strasznie głośne. Dobra. Ja postaram się to potem przyciszyć. Aha, fajnie mi się zbugowała ta siekiera. Postaram się potem wam to przyciszyć, żeby wam to właśnie nie łupało tak w słuchawkach jak mi. Zobaczymy, dobra. I co? Aha, czyli C, dobrze mówiłem. Nie pokazało się, ale tutaj jest tak jak w przypadku ogniska, tak, że C i wtedy nam... Aha, i z tego możemy... Super! Zarąbista sprawa. Żeby od razu na przykład nie wykorzystywać, ale mieć na potem. To jest świetna sprawa.
Jedz to, jedz to, jedz to, no. Zjadłeś, dobra. To dawaj liście. Słyszałem gdzieś w oddali ich krzyki. Kurde. No bez kitu, że ja mogę z belą na grzbiecie jeszcze rąbać drewno. To jest dobre. Niczym Schwarzenegger. Gdzieś tutaj. Bez kitu, jeszcze mi starczyło. Ile ja tych patyków mam, przepraszam bardzo. 10 niby jeszcze. What the fuck. Dobra. Ale się to jasne zrobiło. Ciekawe, co to za... Bugi. Mam nieskończoną liczbę patyków. No <laughs> bez ja jaki... Wow, ale fajne. Dobra, ciul, budujemy. <laughs> What the fuck? Ej, dobra, ja sobie to wykorzystam, proszę bardzo. Mi się to przyda, czemu nie? Czyli tak, 6, 12, 18, 24, wow, LJ liczy, czyli 36, tak? Będę miał, no to w sumie sporo. A, no bo tu będzie, no nie, <laughs> bo to ciągle w górę będzie szło, to nie powinno tak iść. Oh shit. Chodźcie tu, chodźcie tu, kurna. Ostatnio były jakieś bugi, że dosłownie na hita mi jednego wzięli. A teraz nie wiem, jak to będzie. What the fuck? Okej. Giń, dziadu. Rozwal go, no. Tamten spierdzielił, super. Co ci się dzieje, kobitko? Giń. Giń. Czemu nie ginie? No, dobra, jest, ginie. What the fuck, oni się teraz jeszcze bardziej rozpierdzielają. Jakieś kurna, jeszcze inne części ciała, głowa, tego, ten, dobra. Bierz to. Możemy sobie zrobić FG. Zróbmy sobie FG. Się nogi przesuwały rąbane. Dobra, zróbmy sobie FG na przykład, wiecie, tu będzie ściana tego, tego, tu można zrobić w sumie z tej strony, myślę, że będzie spoko. Czemu to jest takie jasne? Tu ja nic nie widzę. Nawet nie pamiętam, które to które, bo powiedzmy, że to to. Wybrałem to największe, nie. To, dobra. Tutaj. Dwie głowy jeszcze. A gdzieś tu głowa była. Głowa, halo? Jesteś tu? Noga, noga. Ręka, noga, mózg na ścianie. Co jest dzisiaj na śniadanie? LJ nie czuje, kiedy rymuje. Nie no, żartuję. <laughs> Ale przecież tu była jeszcze jedna głowa. Gdzie jest ta głowa? Kurde. Trolują mnie, cholery jedna ręka. Ręka mi się... Da fuck. Ło!
O, shit, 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 shit. Au! Fuck. Trochę mnie zaskoczyli, szczerze mówiąc. Masz brzydki ryj, ale dobrze, bo potrzebuję głowy. O! Okej. Co ty robisz? No chciałbym jakby go wziąć, what the fuck? Giń! No nie macie prawa wstawać, what the fuck? Gdzie jest głowa? Czemu mi Gdzie jest moja broń? Czy nie The fuck? Gdzie jest moja super broń? Czy się zużyła? Nie wiem. Ciul, zrobię sobie nową, a co? Może się zużyła, bez kitu. Okej, głowa. Głowa, głowa. What the, what the, what the? Nie! What the fuck? Co to było? Bez kitu nie zginąłem. Au. Ej, to było... Ja pierdzie... <laughs> What the fuck? Co to był za bug? Co to jest? Co to za bugi? What the fuck? Co ja... Jakieś kamyczki? What the Co to jakieś... Jak te glony dansują? Yeah! <laughs> What the fuck? Co to jest? Nie można rybek zabić, no. Chcesz zjeść rybkę? Ja lubię rybkę, rybka ma dużo białka, jest dobra. No, god damn it. Bez jaj, what the fuck is this? What the fuck is this shit? Ej, dobra, to były strasznie dziwne błędy, nie ogarniam tego. No w sumie tak, ciągle to jest alfa, pamiętajcie, ciągle to jest alfa, więc nie ma co tutaj zbytnio dużo się spodziewać, ale ten błąd, że mnie wywaliło do góry, to już w tym momencie myślałem, że zginę i się znowu zdenerwuję, ale jednak nie. Lol, to się coś buguje z tym, z siekierką. O, patrz, nie, tak? Teraz? Bo widzieliście, wcześniej miałem siekierki, teraz miałem siekierkę w ręce i tak mi się... No wypierdzielaj stąd godziną je... Aha. Okej. Nie wnikam. <laughs> Przyszła sobie Przecież wziąłem głowę. No dobra. Już myślałem, że ten... Okej. Chodź tu, panie... Panie jaszczurko. Ma krzaczki, pozbieramy sobie krzaczki, bo to jest bardzo ważne. Niedługo będzie znowu ciemno, więc w tym momencie chyba będę kończył. Ale się zobaczy, bo póki co widzę, że coraz ciekawiej się dzieje, kurde. Im dłużej się po prostu gra w The Forest, tym dziwniejsze rzeczy się dzieją. Naprawdę, naprawdę. Dobra, nie. Patyczki, patyczki, dawaj mi patyczki, dawaj. No zbieraj te patyki.
Dziwnie się to buguje z tymi patykami też, ja pierniczę. Wypuszczają update'y i jeszcze więcej bugów już niż było. Dobra, podpalaj to. Jej! Fajnie, będzie się świeciło. O, to jest samych rąk i nóg. To można dać po drugiej stronie. Gdzieś tutaj. Pięknie! Wszystko pięknie, ładnie zrobione. To się będzie, może mam nadzieję, dłużej jarać. Pyk, bierz to. Okej, idziemy zbudować tamto. Pyk, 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 pyk. O, 4. Ziomek, nie chcesz tu przyjść. Naprawdę nie chcesz ze mną zadrzeć. Po prostu mam zły humor teraz, jak tu tutaj przychodzisz, denerwujesz mnie. Kurde. Pięknie, ładnie. Yeah. Dobra, zbudujmy sobie jeszcze, niech będzie to, takie małe gówienko. Tak gdzieś tutaj powiedzmy. Potrzebuję kamieni. Daj kamienia. Masz kamienia, daj patyka. Gdzie jest moja siekierka? Jest moja siekierka. Dziękuję. Cóż, to będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej The Forest w przyszłości oczywiście, dajcie łapkę w górę. Czemu by nie? Napiszcie jakiś komentarz, na przykład, że chcecie albo nie chcecie The Forest. Oczywiście live'y również będą z The Forest, także tym się nie martwcie po prostu. I cóż, wreszcie mogę nagrywać wieczorem. He. Warto troszkę wydać na kamerkę, żeby móc nagrywać wieczorem. Cóż, chowam się, znaczy chowam się, kuźwa, idę spać. Już mam pół godziny nagrania, z tego zrobię pewnie jakieś 10-15 minut najciekawszych moim zdaniem. No i cóż, dzięki wam jeszcze raz, trzymajcie się na razie, no kurde, żeby był dzień, bo ja chcę dzień. Jest noc, ja chcę dzień. God damn it. Dobra, ciul, ciul. <laughs> Idę spać, zjem batona, idę spać. Pa, pa. Zimno mi, podpal się ognisko, dawaj, podpal, no. Już ci ciepło? Dziękuję. Do widzenia. Do następnego odcinka.